Berlin to wyjątkowe miasto, na pewno jedne z tych bardziej reprezentatywnych w Europie. Bardzo różnorodne, łączy w sobie nowoczesność, ale także kawał historii. Ma też swój prestiż, odbywa się tam wiele festiwali, międzynarodowych eventów, ale też jest centrum naukowym. Małe wcale nie jest, dużo się tam dzieje, dużo ludzi. To jak w ogóle zabrać się za szukanie mieszkania? Ile to kosztuje? Gdzie szukać? Na tym kanale mówimy o Erasmusie i o mobilnościach, ale te wskazówki przydadzą się wszystkim. Jestem Karolina z Erasmus Play, sama brałam udział w kilku Erasmusach i różnych projektach międzynarodowych. A na tym kanale możesz dosłownie znaleźć encyklopedię na Erasmusa. Od różnych kierunków, destynacji na wyjazd, po wywiady z byłymi Erasmusami. Obczaj nasz kanał, a także grupę na Facebooku. Więcej o samym Berlinie możesz zobaczyć tutaj. A teraz przejdźmy do tego, jak znaleźć tam zakwaterowanie. Zacznijmy od nieco bardziej skomplikowanego tematu, czyli kosztów życia w Berlinie. Te zawsze, gdziekolwiek nie będziesz, będą zależeć od Twojego stylu życia. Czy lubisz dużo wychodzić, karnet na siłkę, zakupy spożywcze, no i takie tam. Dla przykładu, zwykła kawa w Berlinie może kosztować od półtora do trzech euro. Ale jeśli zamawiasz ją w jakimś innym miejscu, bardziej fancy, no to taka cena już może wzrosnąć do pięciu euro. To samo jeśli chodzi o piwo, drinki czy restauracje. Obiad może kosztować i piętnaście euro, jak i czterdzieści w bardziej ekskluzywnym miejscu. Więc tutaj ceny ciężko generalizować. No i tak samo z kebabami. Jedne są lepsze, drugie są gorsze, jedne mają fajne miejscówki, drugie mniej, no ale być w Berlinie i kepsa nie spróbować to trochę grzech. Co jest pewne, to fakt, że najwięcej kasy jednak pójdzie na zakwaterowanie. No i tutaj pokój w jakimś takim mieszkanku wspólnym, dzielonym z innymi studentami, to koszt około czterysta pięćdziesiąt euro. Tylko że w tej cenie możesz znaleźć mieszkania, które są w nieco mniejszym standardzie albo na obrzeżach miasta. Także ceny tutaj rosną, a jeśli wolisz dzielić z kimś pokój, pokój dwuosobowy, to takie znajdziesz już od trzystu euro. Co do akademików, to najtańsze można znaleźć za pięćset trzydzieści euro, a najdroższe mogą kosztować nawet tysiąc. Dlaczego takie różnice i dlaczego w ogóle akademiki są droższe niż mieszkania dzielone? A to dlatego, że te akademiki zazwyczaj są dosyć nowoczesne, zmodernizowane, z wieloma różnymi udogodnieniami, no i zazwyczaj w centrum, a za lokalizację też się płaci. Różni się od tych naszych takich starych, dobrze znanych akademików. Jeśli chodzi o transport, Berlin jest bardzo dobrze skomunikowany, a niemieckie uniwersytety zapewniają studentom tak zwane bilety semestralne. Możesz także zakupić Deutschland Ticket i podróżować po całym kraju za jakieś pięćdziesiąt osiem euro. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, to także znajdziesz filmik na naszym kanale. Do szukania mieszkania podejdź poważnie, żeby się nie nadziać. Na początek dam Ci pięć wskazówek, które sprawią, że cały ten proces będzie łatwiejszy, owocniejszy, a przede wszystkim będziesz mógł się czuć w stu procentach bezpiecznie, rezerwując jakiekolwiek mieszkanie, które wpadnie Ci w oko. Przede wszystkim szukaj mieszkania z wyprzedzeniem. Berlin ma duże zapotrzebowanie na mieszkanie, a te najfajniejsze, najtańsze opcje, no to wiadomo, rozchodzą się jak świeże bułeczki. Zacznij szukać co najmniej dwa trzy miesiące przed wyjazdem. Nie mów sobie, zaraz zrobię to później, przecież jeszcze jest czas. No nie, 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 będę Ci tutaj matkować, ale naprawdę lepiej jest zacząć wcześniej. Szukaj zakwaterowania na Erasmus Play. Jest to baza mieszkań studenckich, wszystkie dostępne oferty zebrane w jednym miejscu. Także nie musisz przeskakiwać strony na stronę, zastanawiać się, gdzie jeszcze możesz szukać. Takie C D O Skyscanner dla mieszkań. A co najlepsze, tam są jedynie zweryfikowane oferty, więc możesz przebierać między nimi bez obaw. Wystarczy wejść na stronę, wpisać cel podróży, wpisujesz Berlin i wyświetli Ci się jakieś dwadzieścia tysięcy różnych opcji zakwaterowania. Akademiki, pokoje, mieszkania, kawalerki. Rozważ także mniej centralne dzielnice. Obszary takie jak Mitte, Kreuzberg czy Friedrichshain są popularne, ale też drogie. Dlatego warto się rozejrzeć w tych mniej centralnych dzielnicach, aby znaleźć coś tańszego. Ale oczywiście oblukaj sobie też tą okolicę, żeby wiedzieć, jakie masz tam połączenia do centrum, no a przede wszystkim na uczelnię. Bądź elastyczny i działaj szybko. Dobre, ładne i tanie zakwaterowanie w Berlinie znika szybciuchem. Bum, było i nie ma. Więc będziesz musiał podejmować decyzję bardzo szybko. Ja wiem, trochę stresu, ale wiąże się to też z tym, co powiedzieliśmy już wcześniej. Elastyczność zdecydowanie pozwoli Ci znaleźć szybciej jakieś zakwaterowanie. No i na koniec przygotuj wszystkie niezbędne dokumenty. Podczas pobytu na Erasmusie w Berlinie będziesz potrzebować niektórych dokumentów i te najlepiej przygotować jak najszybciej. Obejmują one dowód osobisty, paszport czy list przyjmujący z uczelni. Upewnij się, że masz wszystko ważne. Zasada jest taka, że jeśli masz jakiś papierek, to weź go i nawet zrób kopię, bo wszystko tego typu później może Ci się przydać do wynajmu mieszkania. Wiadomo, każdy chciałby mieszkać w centrum, albo na kampusie blisko uczelni, albo w ogóle w jakiejś super zabytkowej, odstawionej dzielnicy z portierem, który odbierze Ci paczkę z Shein lub z AliExpress. Ale jak to mówi moja koleżanka, bieda uczy pokory.
Dlatego najlepsze dzielnice do zamieszkania dla Ciebie będą też zależeć od Twojego budżetu. Ale musisz także wziąć pod uwagę odległość od centrum, od Twojej uczelni, no i znowu styl życia, jaki chcesz prowadzić na Erasmusie. Oto niektóre z najlepszych dzielnic do zamieszkania jako student w Berlinie. Friedrichshain ma młody i tętniący życiem styl bycia. Słynie z barów, klubów, w tym słynnego Berghain i sceny studenckiej, co sprawia, że jest to mniej spokojna dzielnica niż inne. Czynsze są tu jednak niższe niż w centralnych dzielnicach i wielu studentów właśnie dlatego wybiera tę opcję. Prenzlauer Berg to spokojna i przyjazna dzielnica. Idealna, jeśli wolisz bardziej zrelaksowaną atmosferę. Historyczna okolica z przytulnymi kawiarniami, sporo zieleni, choć czynsze mogą być wyższe. Mitte to serce Berlina. Idealne, jeśli chcesz być blisko wszystkiego, co ważne w Berlinie. Ma doskonały transport publiczny, jest dobrze skomunikowana i jest blisko uniwersytetów, na przykład H U Berlin. Znajduje się także tutaj wiele barów, pubów i ma łatwy dostęp do tych innych imprezowych dzielnic, na przykład Kreuzberg czy Friedrichshain. Schöneberg też jest bardzo dobrze skomunikowana, jest nieco spokojniejsza, o umiarkowanych kosztach życia. Idealna dla studentów szukających równowagi między życiem studenckim a nauką. Tutaj także znajdziesz multum barów, pubów i dyskotek. A jeśli chcesz naprawdę poimprezować, to jesteś tylko jakieś dziesięć piętnaście minut od Kreuzberg. Charlottenburg. Jest to klasyczna i elegancka dzielnica położona w zachodniej części miasta. Obecnie jest to też jedna z najdroższych dzielnic Berlina, ale wiele studentów decyduje się tam jednak zamieszkać, ponieważ jest blisko uniwersytetu. Uniwersytetu Technicznego w Berlinie, T U Berlin. Jeśli Twoja uczelnia natomiast nie znajduje się w centrum albo nie masz takiego budżetu, zalecamy szukanie zakwaterowania nieco dalej. Oto niektóre z tych najpopularniejszych obszarów na obrzeżach Berlina. Kreuzberg charakteryzuje się alternatywnym i wielokulturowym stylem. Jest to jedna z najbardziej tętniących życiem dzielnic Berlina, bogatą ofertą kulturalną, barami i kawiarniami. Jest popularna wśród studentów ze względu na swoją luźną atmosferę i stosunkowo przystępne ceny, no ale wiadomo, to też w ostatnich latach troszeczkę się zmieniło. Neukölln ma wielokulturowy i stale zmieniający się styl. Jest to mieszanka alternatywy i tradycji. Coraz więcej młodych ludzi się tutaj przeprowadza ze względu na przyjazne ceny, jak i środowisko. Wedding. Tradycyjnie obszar zamieszkiwany przez klasę robotniczą. To obecnie rozwijający się obszar z niższymi cenami. Jest dobrze komunikowana z centrum transportem publicznym, ale jest tam mniej opcji spędzania czasu wolnego czy życia nocnego. Lichtenberg. Spokojna, mieszkalna dzielnica z mieszanką nowoczesnej architektury i budynków z czasów N R D. Ceny wynajmu są niższe niż w centrum. Reinickendorf. Spokojna W północno-zachodniej części Berlina. Idealna dla osób poszukujących ciszy i spokoju, w przystępnych cenach i dobrze połączonych komunikacyjnie. I to za pośrednictwem U-Bahn i S-Bahn. Nie jest jednak tak popularna wśród studentów. To wszystko na dzisiaj. Mamy nadzieję, że zanotowaliście wszystkie nasze wskazówki, porady i tipy. Dajcie nam znać, czy Wy także wybieracie się do Berlina, czy znaleźliście już mieszkanie, czy było ciężko. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału i naciśnij na przycisk dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmiku. W opisie możesz znaleźć nasze inne media społecznościowe, a tymczasem na razie, asystencie.